I witam was z tej strony Repus w dwudziestym trzecim odcinku z Europki Universalis cztery i what are we doing in this odcinek? In this odcinek atakujemy Nowogród, już trzy razy to nagrywałem, ale trzy razy przegrałem z Nowogrodem, czajcie? W końcu się przygotowałem ze, z każdej ze stron. To znaczy, że... O chuj. Eee... Szybko, szybko. To znaczy, że przyjmuję e, politykę defensywną. Co także oznacza, e, że czekam na ich wojska, na ich ruch. Nienawidzę tego. Znowu się zaczyna mnie swędzić całe ciało. Nie, nie mogę siedzieć po prostu bez koszulki, bo mi wszystko swędzi. No rusz kozaku, rusz kozaku. O Boże. A, tu poszedł. Zdąż chociaż jedna jednostka. No nikt nie zdążył. I to też porażka. Przynajmniej w, no już zniszczyliśmy im całą, całe wojsko i Nowogród jest non-army. Tak? Non-army? Ta, Tysia gdzieś tam łazi. Ech, co oznacza, że możemy porozrzucać w końcu jakimś cudem jednostki. Zgadnijcie może, dlaczego tak cicho mówię, bo trzy razy już przegrałem, czyli dwa lub trzy razy już przegrałem tą wojnę. Co znaczy, że mi się jej nie chce już prowadzić i się czuję smutny, moje życie nie ma sensu. Wiecie, jak tak się czuje człowiek? Jak ja. Gdzie ty nie wyjdziesz? Pa, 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 jaki gangbang na twarz. O, zdążył. Recall dipl- diplomat. Jak ja to zwykłem mówić. Boże, wiedziałem, wiedziałem. Oni nie przeżyją, nic. Całe życie będą zdychać. Tu nie ma żadnej cieśniny, nie ma. W takim razie odwołuję te wojska i idziemy do Kekszholmu. Może jak, jak na tych terenach się wolno poruszają wojska. Jak tutaj Polaczki są jechane? No, Bułgaria przyszła, East, e, East, East, ta Francja przyszła. No i Polaczków jadą.
Bułgaria nawet tutaj przyszła. Nie wiem, czy z Ukrainy przeszła może, no chyba. Dam, dem. Sztokholm nawrócony. Co tam jeszcze? No nic, w sumie wszystko się przejmuje już. Pierwszy raz wygrałem tą wojnę, Boże. Peace offer from Poland, nope. Oczywiście, że hajsy wolę tracić. E, zaraz, czy dałoby się ich na wasala zrobić? Nie. Czemu East Frankish? Lol, X D. Poland will transfer pięćdziesiąt procent to England. Boże, jak mi się drą tutaj za drzwiami. Nie, tak nie, bo nie będę miał wtedy przyczółka w tym miejscu. Chyba że Old Prussią bym... Ach. Jakby opisali państwo, nie wiem, czy Old Prussia jaka będzie. Jaka religia. No, tu się ciekawie dzieje. U mnie tutaj nic e, nie przyjmują. Znaczy nie atakują moich wojsk, bo by się osrali. To już Bułgaria przejęła. Ogólnie moim planem jest przejąć jak najwięcej tych... O, taką linię na przykład przyjąć, to byłoby moim marzeniem. Ale marzenia się nie spełniają. No to... Fuck yourself, Poland, I'll destroy you completely. O, Lepland. Ton, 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 ton. Wyborg. Z Wyborgu do Newy. Nie, our royal marriage is the ended. Dobra, tu wojskiem próbują przejmować. Ach. Zna się ktoś na skurowaniu poza e, ludzi, którzy grali, raczej na skurowaniu w prawdziwym życiu? Bo trzeba mnie oskurować, chyba mam jakąś wysypkę i nie chcę mojej skóry już, bo mnie wkurza. Boże, ile ja manpowera już straciłem z trzydzieści tysięcy. Nie ma peace offera, Polacy. Chcieliście? Wyście tylko prestiż stracili, co? No i... Opłacało wam się? Myślę, że nie. Ech. Tak, myślę, że w sumie, no... Że to i to by się dało wziąć. Aggressive expansions equals, o mój Boże, dosyć mało nawet. Diplomatic power też dużo nie kosztuje. Kaługa do Bułgarczyków to oczywiście, że nie. To Morawy jeszcze przejmują ich.
Ja bym o tyle od was poprosił, szczerze. Pieniędzy nie macie. No, kulturę zmieniałem w sumie, bo no diplomatic power mieć w cholerę to można, na, to jest na co wydawać, o. Stolica Nowogrodu przejęta. Karelia. Uuu, bo teraz taki England będzie, Boże. Jak ja tych Rusków pocisnę. Trzeba czasami sprowokować komputer do tego, by ciebie zaatakował. Nioch, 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 nioch. Och, nioch, nioch. Kurde, oglądałem mój Isamo, jak grał w Lola z innymi. No i teraz mam takie nioch, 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 nioch. O kurde, rywala ma. Jednego rywala mi brakuje. I want battle fight. Dobra, tu szóstkę podeślę, by już przejmowało. Nie. Pun w coli, walić go, zanim tutaj co, cokolwiek zrobię, a w sumie chodźcie tu. Tu tak patrzę, że połowę tej z Francja już przejmuje. O, skończyła się ekskomunika. Kto jest papieżem? Macie szczęście, że nie ja. Mnie nie obchodzi, co mi dacie, ważne, co ja wezmę. LOL, kto? Kto? Italii. Success, Succession War. Dishonored Call Trugi. Na cholerę oni to zrobili. Co myślą, że teraz wygrają, bo i z Francji nie ma? Wiecie, ile tutaj wojsk trzymam w zapasie? Wiecie, ile ja pieniędzy mam w zapasie? Wiecie, jak im teraz pomogę? Ja nie wiem, czy hajsy mają, czy nie, ale i tak im pomogę tak trzystoma co najmniej, no. To jeszcze walczy tu. Hungary i Bułgaria. Bułgaria, ale wy to jesteście śmiecie, wiecie co? Wasze matki. Żebyście też za bardzo nie oberwali. A chciałem powrócić do sojuszu, a nie. Przyjacielskie relacje i tak wojna. Wiecie co? My jesteśmy przyjaciółmi, ale no, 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 wojna. Rejected our peace offer. Już, kończycie. Uff, trade power mi dacie. I'm all time happy.
E, I teraz sam Nowogród został. Nowogród się zgadza na te warunki. England wspaniałe, cała Skandynawia moja, dosłownie cała Skandynawia moja, chyba że to też idzie do Skandynawii. Ale chyba nie, to cała Skandynawia moja, może też także poza Gotlandią jeszcze, lecz to, na to jeszcze czas. M, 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 om, om, diplomating. Trade evidence, kurde. What am I saying? I don't know what you think I've done, but if you were a battle, I've already won. S gas. Keksholm, Karelia na przykład nie da rady, lol, X D. Wy się już rzućcie na tych tutaj Bizantyjczyków, a w sumie oni idą do Nowogrodu. <laughs> Sami przyszli, zginęli. Ta taki e, śmieszek. Wy możecie zostać jak coś, nie, nie, wy nie, się nie ruszacie. O Boże, całą drogę zdechło połowę mojego wojska, czajcie? Ha, macie minusy, cioty. Revolt Risk in Utrecht, no bo oczywiście administ Administrator Power, lol, X D, so much. Podziel na pół. Wy do Finlandii, wy do Nylandii. Jeszcze wsparcie idzie i tu, tu mam was, Włosi. O, ile świata odkryłem. Ta, znam tyle świata, tu Chiny w ogóle, wiem już prawie, że tutaj Australia istnieje. Ale nie wiem, co jest tutaj. Kurczę, ja bym bardzo chciał już mieć e, ko koloni e, kolonializm i tak dalej. Kolonistów bym tutaj Islandię skolonizował, Gotlandię, Norwegię, tyle przede mną. Norweg e, e, Norwegii nie ma, więc e, nie będzie żadnej konkurencji. O co, East Francja rzuci się na kolonizację? Francuzom zabiorę wszystkie tereny, ten e, przybrzeżne to też nie. No to praktycznie ja mam teraz monopolizm na e, tu, kolonizację. Monopol mam.
Ech, wiecie co? Dzięki, że mi pomagacie. Jak da radę, to na kwo pójdę, bo nie chcę im nic, żadnych... Ja nie chcę tutaj tak przysłowiowo, o Boże. Tak dużo wojsk. Ja nie chcę ich przys- ja nie chcę przysłowiowo niszczyć... <clears throat> Cholera moje gardło. Nie, nie chcę niszczyć równowagi na południu Europy. Jakie sześćdziesiąt tysięcy idzie, lol. czterdzieści tysięcy. Nie chcę niszczyć tej równowagi, rozdając prowincje od jednego do drugiego państwa. No tak to Italii jest jednak tu małą konkurencją dla East Francji. Trzyma ich tutaj, by tak nie, nie szaleli za bardzo. Zdaj mi wybustuj. O, ładny nawet. Fajne, mor e, fajne te, nie morale, tylko manewr ma. Tun, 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 tun. Tyle prowincji i prawie nic z, mm, z limitu wojskowego. Dlatego muszę, będę musiał szybko Francuzów zaatakować. A ja jadę na wakacje, to zaatakuję dopiero za tydzień. O, pa, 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 pa. O, jest! O, well. Przecież ja go ledwo wziąłem na tego. Na generała i od razu zdycha, ta? Bo co? Bo koń mu zaśmierdział. Great. That's great to hear this. Co, co ja bym od was chciał? Bo mnie wy mnie wkurzyliście. Co wy macie z Abbasidami? Boże, może sojusz jeszcze? Nie. Litwanian, Poland, Nowogród. Jakieś sojusze wy macie w ogóle? Nie, nikt was nie lubi. Jak dobrze pójdzie, to to od was wezmę. Zapowiadają wielką wojnę, mam się ich chyba bać. A tutaj e, constant defeat, please, omega, noob, kit, e, razy trzynaście J P. Um, gdzie ich by tutaj wysłać? Najpierw na... do Calais.
Ten to... No zamknijcie się, tracicie kraj. Przy, przyzna... Weźcie to sobie do myśli. Wasze nęc-, ten, e, wasze, e, jak się nazywało? Niecne postępki, o. Zdradzanie byłych sojuszników, tych, których lubimy i w ogóle. Ale no, jesteśmy przyjaciółmi. Ale zaraz, a może tak. Unię z Węgrami wezmę. Ja anuluję stosunki z East Francją. Zgadzają się, kurde. Nie, nie ma tak Unia z Węgrami, ale że co? Że teraz mój król jest w Węgrzech, czy jak? Uuu, personal union with England. <laughs> Lol. Lol. Kurde. Wow. Jebut. Mam z nimi personal union. Tam super tereny, wiecie o tym? Tu się, tu aż sięga, będę musiał te, po te tereny przejść aż tak. Oczywiście da się to zrobić czasem. Że tutaj tak wejdę, tu, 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 Morawy wchłonę i dopiero wtedy wojna z East Francją, jeszcze, ale Italia ma istnieć. Bo musi być opozycja jeszcze. Jak? Zaraz, co ich było? Take Shepes. A, to już wiem o co było. O sukcesję do tronu. O, o tron Węgier to jest wojna. Węgry wybrały mnie jako tego e, dziedzica ich tronu. No i oto jest wojna. Oczywiście nic z tych rzeczy. To co ja teraz robię, lecz to jest, czekam aż będzie te sześćdziesiąt procent, by... Ja bym sobie odpuścił na ich miejscu, wiecie o tym. Gdzie jest ten... E, handlowa jest tu. Mm. Włosi, tu Ingl- Anglicy tylko w Londynie. No ale mają trochę tych, tych, które należą do mnie praktycznie. W sumie niedługo będą wszystkie należeć do mnie. Że nie, niedługo, za paręset lat, no świat podbije. A że to będzie mój cel, podbicie świata.
Co, nie wygracie z nimi? pięć tysięcy wam podeślę. LOL. Dobra, wy uciekacie. Boże, kurwa, mać jego. Jak to możliwe? Przynajmniej e, uciekło aż pięćdziesiąt e, konnych. Moment, bo już na pewno Core Construction już było, no to mogę tak. Tak, tak. A religię zmienię w Trawastlandzie. Jak wygląda sprawa z religią? We Slavic knows how to use the chubbies. I w ogóle. O, Morawia przyjęła Kraków. Interesting. To jak? Everybody happy. W sumie tylko ja. Ale no nie chciałem tej wojny. Co wy na to? Kiedy zostajemy przyjaciółmi, ile mam diplomatic relations? A to jeszcze jedno sobie dowalę. O, ale on ma diplomatic skills. Nie mam... I don't have legal hair. Lol. Ale widzimy się już w kolejnym odcinku z Europy Universalis cztery, więc dobranoc.